Święty Andrzej Bobola, męczeństwo i inspiracja dla współczesnych. Andrzej Bobola urodził się trzydziestego listopada tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Strachocinie koło Sanoka, w rodzinie szlacheckiej herbu Leliwa. W latach tysiąc sześćset sześć do tysiąc sześćset jedenaście uczęszczał do szkoły jezuickiej w Braniewie, gdzie zdobył solidne wykształcenie humanistyczne. Już w młodości przejawiał głęboką religijność i zainteresowanie życiem duchowym, co skłoniło go do wstąpienia do Towarzystwa Jezusowego. dwudziestego pierwszego lipca tysiąc sześćset jedenastego roku Andrzej Bobola rozpoczął nowicjat w Wilnie, przyjmując habit zakonny dziesiątego sierpnia tego samego roku. Po dwóch latach nowicjatu złożył pierwsze śluby zakonne, a następnie kontynuował studia filozoficzne i teologiczne. W tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku przyjął święcenia kapłańskie, po czym został skierowany do pracy duszpasterskiej. Po święceniach kapłańskich Andrzej Bobola pełnił posługę w różnych placówkach jezuickich, między innymi w Nieświeżu, Bobrujsku i Pińsku. Był cenionym kaznodzieją i spowiednikiem, znanym z gorliwości w szerzeniu wiary katolickiej. Jego działalność misyjna koncentrowała się głównie na terenach Polesia, gdzie nawracał na katolicyzm licznych prawosławnych. Dzięki swojej charyzmie i zaangażowaniu zyskał przydomek Apostoła Polesia. Z relacji współczesnych wynika, że Andrzej Bobola był człowiekiem o silnym charakterze, skłonnym do gniewu i uporu. Jednak dzięki pracy nad sobą i głębokiemu życiu duchownemu zyskał opinię wybitnego kaznodziei i duszpasterza, posiadającego dar obcowania z ludźmi. szesnastego maja tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku podczas powstania Chmielnickiego Andrzej Bobola został pojmany przez kozaków w okolicach Janowa Poleskiego. Został poddany brutalnym torturom, mającym na celu zmuszenie go do wyrzeczenia się wiary katolickiej. Pomimo niewyobrażalnego cierpienia pozostał niezłomny w wierze aż do śmierci. Jego męczeństwo zostało uznane za jedno z najbardziej okrutnych w historii Kościoła. Watykańska Kongregacja do Spraw Świętych Obrzędów i Ceremonii stwierdziła, że w historii Kościoła nie zanotowano męczeństwa równie okrutnego jak śmierć Andrzeja Boboli. Andrzej Bobola został beatyfikowany w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku przez papieża Piusa dziewiątego.
a kanonizowany siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku przez papieża Piusa jedenastego. W dwa tysiące drugim roku papież Jan Paweł drugi ogłosił go jednym z głównych patronów Polski. Relikwie świętego Andrzeja Boboli po licznych perypetiach historycznych spoczywają obecnie w Sanktuarium Narodowym Świętego Andrzeja Boboli w Warszawie, gdzie są celem licznych pielgrzymek wiernych. Święty Andrzej Bobola jest patronem Polski oraz metropolii warszawskiej. Jego imię noszą liczne kościoły, ulice i instytucje w Polsce. Wspomnienie liturgiczne świętego Andrzeja Boboli obchodzone jest szesnastego maja. Jego życie i męczeństwo są symbolem niezłomnej wiary i odwagi w obliczu prześladowań. Święty Andrzej Bobola jest również patronem miasta Czechowice-Dziedzice, a jego postać została umieszczona w herbie tego miasta. Historia świętego Andrzeja Boboli przypomina nam o sile wiary, odwadze w obliczu trudności oraz znaczeniu przebaczenia. Jego niezłomność może inspirować nas do stawiania czoła wyzwaniom z wiarą i determinacją. Święty Andrzej Bobola jest często nazywany patronem na trudne czasy, a jego wstawiennictwa wzywa się w okresach kryzysów i zagrożeń dla narodu. Święty Andrzej Bobola pozostawił po sobie nie tylko wspomnienie męczeństwa, ale przede wszystkim inspirację do codziennego życia opartego na wartościach miłości i przebaczenia.